Co?
Opowiadaj.
Dupa pociągnie.
O to co rośnie?
Co?
Co to rośnie?
A to tak, jak się purchawka.
Purchawka.
Purchawka. To rośnie purchawka. No.
No.
Mówisz, opowiada, słuchaj, taka jest sprawa. Ktoś tam chciał, zamówił dżdżownice, że były na tym, jakiego, no na oborniku. Bo oborniki ma zamiar karmić, no nie? Ja akurat karmię podkładem tym popieczarkowym i wytłokami, no nie, tam w oborze mam te łoże, nie? A tutaj 2 miesiące temu zostało chyba z pięć rozrzutników przywiezionych obornika. Jeszcze widać, że część świeżego, ale tam tamtej części to był ten, jakiego, no bardziej przekompostowany. O, a tutaj jest mniej przekompostowany. On tutaj częściowo się zapalił, czy częściowo tego temperatura wzrosła, ale dżdżownice wszystko pouciekały tam, gdzie było zimniej i tam zagnieździły się. A to trzeba te wszystkie te kurcze tego porozrzucać, poprzemieszczać, nie? Bo w takiej kupie na takiej głębokości one tylko górną warstwę przerobię i nic więcej nie będę robić.
Ale dżdżownice to inteligentne stworzenia.
Dżdżownice nie arystokraci.
A.
Arystokrata to zajdzie do restauracji, będzie stał, dopóki kelner nie zaprowadzi jego do stolika, nie posadzi. A to same idą do stolika tam, gdzie im kelner da jedzenie. Przemieszczają się, nie pytają się o zgodę nikogo.
To tutaj na podwórku tutaj serwujesz dżdżownicom oborniczek, tak?
Tak, oborniczek serwujemy. Dlatego akurat wyszła taka potrzeba czasu z obornikiem i ten. O. A tu, że ludzie się boją, że pouciekają tego. Wtedy zaczną uciekać, jak przestaniesz karmić. Na zimę słomo przykrywasz tam, troszkę plandeko, ja latem przykrywam plandeko, żeby słońce tutaj mocno nie paliło. Bo jak nie przykryjesz plandeko, to będziesz musiał co drugi, trzeci dzień podlewać. A to akurat to tak się składa, że już chyba 2 tygodnie nie podlewane.
Samo się poci.
Akurat trafiłem, przyjechałem, że deszcz padał, otworzyłem i jestem. I jest wszystko ok, no. A zruszyć trzeba, bo inaczej górne warstwy tylko będą przerobione, a nic z dołu nie ruszy się.
No i tak to wygląda, nie? Zobacz, o, ile ona, górna warstwa jest przerobiona, a z dołu nic nie ruszone, no. Kanały, wszystko porobione. A te no.
Tu górna warstwa, sucha.
Tutaj o, wiesz, o, trafia się świeży obornik jeszcze nieprzepalony, a one wszystko idą do świeżego. A teraz jak zostało przewrócone, to one będą równomiernie rozchodzić się po tej całej kupie. Nie będzie takiego, zobacz jako, o, popatrz tam, jak o, odwracam, no nie?
Widzę.
Ile ich tam.
Wychodzi. Z takiej odległości nawet ja widzę zaraz.
Tak, no bo to...
O.
No nic, może kamera tego wszystkiego nie ukaże, no ale to jest, jak ktoś mówi, no.
Widać, widać jak wychodzą. Że one są głębiej, one są głębiej.
Gród stara się nie rozbijać, bo to nie ma sensu rozbijać, bo muszą zostać te kanały dla nich. No, ale jak nie napowietrzymy, to wszystko będzie leżało, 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 leżało i koniec. One tylko górne warstwy przerobią, a po napowietrzeniu one zaczynają niżej iść. O, a tutaj ją masz po środku, bo ja tutaj ich nie wpuszczałem. Znaczy nie wpuszczałem, wpuścić wpuściłem. To wszystko, te dżdżownice zostały przywiezione po zimowym przesiewie tego. Nie pamiętam, w marcu chyba robiłem, ale one leżały u mnie tam w stodole na kupie. I później przywiozłem ich tutaj, wrzuciłem do takiej kupy z tego. No, podkład popieczarkowy, te, no mój substrat był. Ale później na to przyjechały
Oborniki.
obornik, 5 rozrzutników, część obornika w innym miejscu umieściłem, część tutaj umieściłem. I tak to wszystko wygląda. No. Roboty. Hodowla to metoda na niej jest nie tak bardzo skomplikowana, bo są inne jeszcze metody i to wszystko. A do ogródka działkowego, czy tam do tego zrobić, czy sobie tam na działeczkę gdzieś zrobić tego biohumusu, to można od groma i wtedy nie trzeba tego.
Łatwą metodą, tak?
Tak łatwą metodą i ten. Na przykład zaczynając tam 2000, 3000 tych dżdżownic wpuścić i zapomnieć na jakiś czas. No. O, można taką kupę, jaką tam możesz podejść, pokazać to kupę. O.
Która jest. O, tutaj jest, zobacz. Wszystko wyrzucamy z tego, z ogrodu,
Kompost, kompost.
zielsko, nie zielsko, kompost, no nie? Ale to trzeba przed puszczeniem tego dżdżownic, bo tutaj patyki, nie patyki, jakieś kartony, gdzieś obierki się trafiły. No wiadomo jak to jest. O, i już tutaj jest część przerobionego, część nie tego i to wszystko można już ten. Tutaj śmiało można tych 2000, 3000 puścić, one przez lato tam przez jakiś okres się rozmnożą i będą tego. Na zimę przykrywamy słomą i tego. A jeszcze ci jeszcze na razie zatrzymaj.
Aha.
Przyszła do ciebie tak dżdżownica, nie? Tutaj akurat nie jest dużo wyciągniętych dżdżownic, ale tutaj jest kokonów dużo, bo ja to akurat skrzynkę tak no, prowizorycznie przyszykowałem, no nie? Pokazałem i postawiłem i jeszcze one nie zdążyły nawet tutaj, o tam jedno czy dwie zaczynają przychodzić, bo tu ja wczoraj dopiero postawiłem. Ale tak, skrzynka przyszła, nic nie rób specjalnie, tylko skrzynkę albo postaw, albo wywróć do góry nogami i wszystko. Nie rozsuwać po kupie tego. One muszą żyć najpierw tam do tygodnia w swoim tym substracie, który tobie sprzedawca przysłał. Inaczej zaczynasz rozrzucać, zaczyna tobie stado podstawowe ginąć. No bo tak jest, one zaczynają no źle, w każdym razie źle to wpływa na
Rozwój.
rozmnożenie i na pozostanie w ten. Bo każdy ma swój oddzielny substrat. Umieszczę skrzyneczkę w takiej dziurze. O, i tak będą zbierane dżdżownice do tego. W każdym bądź razie tutaj jest bardzo dużo obfitego pokarmu, no nie? I mało będzie, zobacz jak pięknie kopuluje się. O. To wszystko tak to wygląda. No. One powinny być tutaj wchodzić do tego i ten. Po takiej kopulacji 21 dni Nie pamiętam dokładnie, ile ona tam chodzi, jak to się mówi, kokonem, ale kokon po 21 dniach już są małe. A tutaj jak jest multum tych kokonów, tego wszystkiego, no w substracie tutaj akurat nie widać, bo to substrat był stąd praktycznie wrzucony, to widać nawet i kokony, ne? Ale tutaj za 3-4 dni to już pełno będzie dżdżownic. One przemieszczają się, jak to się mówi, to nie arystokraci, idą tam, gdzie jest jedzenie. A umierają tam, gdzie nie ma jedzenia. No. Patrz, tutaj jest już spulchniona ziemia, a tutaj masz ten, jeszcze nieruszone. Po czym poznać dżdżownice kalifornijskie, taka jak na przykład przewracasz, no nie? I zostaje takie żółte, żółte ogonki tak zwane. No. Tutaj może będzie widać, ale no jest w każdym razie tak nieraz jak masz ten, ależ tutaj tych kokonów się namnożyło. O, widzisz, jak one po przewróceniu od razu chowają się. I te takie, co wyglądają łebki, takie to żółte, no nie? To jest akurat Kalifornia dżdżownica. O. I to no jest, zobacz, ile multu tych kokonów, to wszystko.
Wszystko pięknie.
Dobrze, w każdym razie trzeba skończyć napowietrzanie, bo to tak i tak trzeba to zrobić. No.